What's up, kabany? Dzisiaj jedziemy na Bojano yy, i jeszcze musimy podjechać do Magdy, jej hak naprawić, bo yy, się hak złamał. Lol. Więc lecimy jeszcze teraz do Magdy, żeby jej naprawić hak i wtedy już zadupcamy na Bojano. Look, look guys. Co ona zrobiła? Upo. Jesteś rozjebany.
Lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight. Can't you see you're my delight? Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that it's true. I can tell by the look in your eyes.
Rzeczywiście trzeba korbę wciskać. Scary to jest trochę. Nie, za mała prędkość.
Bo kiedyś odpalił.
Odpalił się.
Odpalił się.
Czekaj! Kurwa, no nie mam roweru ułożonego. Ale case. No jak chcesz.
Ale to było! Chu... O kurde, ale biegi se wrzuciłem. Lecimy drop. Trzeba Addisona wyprzedzić. Stąd życiem!
Kurwa.
Jak na drugiej? Czekaj.
Dobra, na ci po linii czy na dużej?
Na małej.
Dobra, to dawaj.
Ło!
Fajnie się z bandy wyskakuje. Lecę za tobą, czy nie?
Transfera próbujemy tego?
No, no będzie prostszy.
Dobra. O kurwa.
Ale dziobaka zawaliłem na tym! Stole.
Ja tutaj dzioba wyjebałem. Gdzie? A tam.
Nie, nie, nie. Dobra.
To jest dużego na małego.
No.
No. Wyjeb się, wyjeb się, wyjeb się.
O kurwa!
<laughs>
Mnie wyjebało.
Lecisz table?
Jak to się robi tej był to
<laughs> Jak się robi te tabletopy całe?
Pokaż jak, jak rotacja.
Może ja polecę.
Nie, czekaj, nie, stój!
Nie, ja już lecę.
Jak to się robiło, tak?
Tak.
Dobra.
Lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight.
Dobra, muszę, nie wiem, z dwie korby tam dać.
Can't you see? You're my delight. Lady, I just feel like I
Tu kickera?
Ale proszę, właduj kurwa siedem korków.
Nie pierdolę.
Ale by to ciebie wykurwiło.
Przecież bym to przejebał.
Nie.
Ta.
Nie przejebałbyś tego.
Dobra, chuj mnie to, dawaj.
Przednim tylko.
Dawaj. Jedź, jedź.
Duża czy mała?
No, stepa.
Czy z dużej na małą?
Co? A nie mieliśmy kickera?
Mieliśmy stepa.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Raz. Dwa, trzy. Dobra, jest na dobrym biegu. Nagrywa się.
won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that it's true.
Teraz budzik.
I can tell by the look in your eyes.